Corocznie jedenastego marca jest obchodzony jako Dzień Sołtysa, który ma na celu wyrażenie uznania wszystkim przedstawicielom lokalnych, najczęściej wiejskich środowisk. Sołtysa wybierają mieszkańcy danego sołectwa. Zwykle zostaje nim osoba z miejscowej społeczności, która pozostaje na bieżąco w sprawach lokalnych. Z czwórką z nich z terenu gminy Świętajno postanowiliśmy przeprowadzić krótkie rozmowy o ich społecznej pracy, sukcesach i problemach.
Generalnie nie jest to zajęcie bardzo trudne.
Edyta Kopeć, sołtys Świętajna.
Od kiedy zostaliśmy fundusze sołeckie, to najtrudniej jest je zaplanować, zebrać się w takiej ilości, żeby, żeby ten fundusz był rozsądnie zagospodarowany, a później to już sama przyjemność w realizacji, tylko i wyłącznie. E, oczywiście, że nie da się wszystkich zadowolić. Czasami są takie zadania, które kontynuujemy z lat poprzednich, ale wszystko zależy od frekwencji na zebraniach. Jeśli przyjdzie w takiej dużej wsi dwadzieścia czy trzydzieści osób, to wiadomo, że to nie jest taka grupa reprezentatywna, która będzie chciała tego, co wszyscy. Ale generalnie jak do tej pory chyba nikt nie, nie zgłaszał pretensji do tego, jak gospodarujemy tym funduszem. I myślę, że pomimo, że te zebrania nie są tak liczne, to podejmujemy chyba trafne decyzje. Fajne jest to, jak się coś robi razem, przede wszystkim wspólnie z innymi mieszkańcami, że jest fajny to odzew, że jest uśmiech i że ma się takie poczucie, że robi się coś potrzebnego i nie jest to innym obojętnie i że ludzie reagują na te wszystkie inicjatywy i są chętni do pomocy. I to jest chyba najfajniejsze, że, że nie wymusza się, że nie robi się nic na siłę, tylko to, że, że wypływa to z takiej potrzeby wszystkich. Nie tylko mojej, bo mam, załóżmy, ambicje zrobienia czegoś konkretnego. Tak mi się wydaje. Co roku robimy dwie, przynajmniej dwie imprezy razem z Gminnym Ośrodkiem Kultury i często z, ze Strażą Pożarną naszą ochotniczą. Jest to Dzień Dziecka, a później w sierpniu już impreza jest to cykliczna, my rodzinę fajną mamy. I to są dwie imprezy, na których spotykamy się oczywiście z całymi rodzinami, ale głównie są dzieci i dla nich y, przeznaczamy jak najwięcej y, czasu, atrakcji, a rodzice są tylko, że tak powiem, dodatkiem, przyprowadzają i scalają tą całą imprezę, ale dzieci wtedy są najfajniejsze i dla nich to wszystko się kręci. Ja życzę przede wszystkim moim mieszkańcom uśmiechu na co dzień, przede wszystkim, żebyśmy mieli jak najwięcej okazji do spotykania się razem i realizowania naszych planów, których mamy oczywiście bardzo dużo, a pozostałym sołtysom Życzę takich fajnych mieszkańców, jak mam ja, bo Świętajno jest super wsią, uważam tak.
Śmieci, zaśmiecanie brzegów jeziora,
Bogdan Komusiński, sołtys Piasutna.
korzystanie z kładek, są, powstają konflikty po prostu między przyjezdnymi turystami i, na, i mieszkańcami, ale i między turystami. To jest, to jest trudne i to jest problem do rozwiązania. Nie wiem, jak, jak to można osiągnąć, jak to można rozwiązać. A fajnymi sprawami bycia sołtysem jest kontakt z ludźmi przede wszystkim i, i rozmowa. Wpuszczają cię chętnie do domu, można porozmawiać, problemy ich, no takie rzeczy. A, a praca taka, bo niestety i sołtys też troszeczkę papierkami musi się zajmować, no to pomaga mi w tym żona. Większość ludzi jest aktywnych, i, a ci, którzy się nie angażują, trudno. Do dalszej pracy robimy swoje po prostu, nie, nie oglądamy się na tych, którzy, bo są też kry, kry, osoby, które krytykują, ale przychodzimy do, do swojej roboty, robimy swoje. Najpierw Rada Sołecka się zbiera, mamy koncepcję, co, co chcemy zrobić, mamy jakieś plany i wtedy przedstawiamy to mieszkańcom. Mieszkańcy oczywiście mają też swoje projekty i tak w trzydziestu do czterdziestu procentach yy, i tak Rada Sołecka konsultuje z, z mieszkańcami przed zebraniem. Później jeszcze doprecyzujemy i, i, i ustalamy w zasadzie jednogłośnie. Innym sołtysom wytrwałości w, w, w sołtysowaniu. W, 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 wiem, że to nie jest e, łatwo być sołtysem, trzeba mieć pasję. Mieszkańcom e, przyjemnego e, zamieszkania, mieszkania na terenie sołectwa Piasutno.
Satysfakcję najbardziej sprawia mi kontakt z ludźmi.
Aneta Gut, sołtys Białego Gruntu.
To, że mogę wysłuchać mieszkańców, pomóc im i mogę organizować różne wydarzenia, warsztaty pobudzające naszych mieszkańców do działania. Są spotkania, na, której, na których bywa burza mózgów e, mieszkańców. Niektórzy są za jednymi działaniami, inne, in, część innych mieszkańców jest za innymi. Jednak ja staram się pogodzić wszystko i e, zrobić tak, żeby każdy był zadowolony i jakoś taką znaleźć e, rozwiązanie na załatwienie tego. W tym roku również nasza wieś e, będzie realizowała bardzo duży projekt na organizację, na budowę labiryntu polskości. To jest, będzie taki ogród, zaplecze dla naszych mieszkańców, gdzie każdy będzie mógł się spotkać yy, przy ognisku, yy, na fajnych ławeczkach, przy różnorodnym oświetleniu. Również będzie strefa dla dzieci z różnymi atrakcjami. Również znajdzie się tam grillowędzarnia, gdzie każdy z mieszkańców będzie mógł sobie coś yy, uwędzić, również wspólnie.
E, No i mam nadzieję, że to życie kulturalne w naszej wsi będzie się rozwijało. E, Pozdrawiam mieszkańców mojej małej wsi, Biały Grunt, która jest taką, jak dla mnie, centrum. E, Nikt nie wie, gdzie to jest, a jednak każdy tam trafia. Jest bardzo super miejscowość, jest bardzo fajną miejscowością i również składam innym, innym sołtysom życzenia z okazji Dnia Sołtysa. I życzę powodzenia i dalszych sukcesów w pracy sołtysa.
Jeżeli chodzi o moje sołtysowanie,
Elżbieta Jabłonowska, sołtys Jerut.
to jestem z tej funkcji bardzo zadowolona, dlatego że dużo mam osób takich, które mi pomagają, a szczególnie Rada Sołecka, jak również i mieszkańcy. No i moja rodzina. Nie, nie ma sytuacji takiej, gdzie, gdzie mieszkańcy by no, nie wyrazili zgody na, na, na jakieś nasze pomysły. Także jest zgoda, ogólna zgoda, można powiedzieć, i jestem bardzo z tego zadowolona. No radość mieszkańców. Jak widzę, że są zadowoleni i, i dziękują za to, że, że coś w tej wsi powstało, to, to jest chyba największa taka radość. Mamy świetlicę wiejską. No naszym marzeniem to jest wybudowanie dużej świetlicy, tylko że no nie mamy działki odpowiedniej, tak? Ale może, może gdzieś od kogoś odkupimy tą działkę, jeszcze nie wiemy. Całą Radę Sołecką chciałabym pozdrowić, moich mieszkańców, młodzież, dzieci, osoby dorosłe. Także serdecznie z całego serca pozdrawiam.
Szczytno dwadzieścia cztery z okazji Dnia Sołtysa składa serdeczne życzenia pomyślności w życiu osobistym oraz sukcesów i wytrwałości w pracy na rzecz mieszkańców naszych małych, lokalnych społeczności.